Witam serdecznie osoby, które chcą sprzedać lub wynająć mieszkanie. Dzisiaj opowiem o tym, jak przygotować nieruchomość do sesji zdjęciowej. Zapraszam. Być może obił Wam się o uszy taki termin jak home staging. Oznacza on nic innego jak przygotowanie nieruchomości do sprzedaży. Historia homestagingu sięga lat 60., 70., kiedy to amerykańscy pośrednicy nieruchomości wdrożyli taką niezwykle skuteczną technikę marketingową. No wiadomo, pierwsze wrażenie robi się tylko raz. Dlatego warto dołożyć wszelkich starań, żeby to pierwsze wrażenie, które chcemy zrobić na kupującym czy najemcy, było jak najlepsze. Z góry chciałabym przeprosić osoby, które zawsze mają swoje mieszkania wydmuchnięte i w idealnym stanie. Jednak wiem, że czasami o tych takich nawet oczywistych rzeczach warto powiedzieć. Mam już spore doświadczenie, jeśli chodzi o fotografię nieruchomości i widzę, że zastaję mieszkania w różnym stanie. Nie zawsze są to domy, gdzie my mieszkaliśmy wcześniej. Czasem były one wynajmowane studentom, którzy nie mają zbyt wiele czasu na sprzątanie, nie obrażając studentów oczywiście, czy jakimś innym najemcom, którzy niekoniecznie potrafili o wszystko należycie zadbać. Zdarza się, że podczas przygotowywania nieruchomości do sprzedaży czy najmu potrzebny jest jakiś większy remont, wymiana okien, malowanie ścian, wyniesienie starych mebli, usunięcie wykładzin. No ale nie zawsze aż tak duże przedsięwzięcia są konieczne. Czasem wystarczy dużo mniejszy nakład pracy i środków, żeby mieszkanie zmienić w bardzo atrakcyjne wnętrze. Cały ten wysiłek podjęty w takim momencie zdecydowanie się opłaca. Po pierwsze, skraca znacząco czas sprzedaży nieruchomości, a po drugie, podnosi jej wartość w oczach kupującego. Oczywiście wszystkie te zasady homestagingu mają zastosowanie zarówno podczas oględzin, kiedy to klienci przychodzą obejrzeć nieruchomość, jak i podczas sesji zdjęciowych. A nawet szczególnie podczas sesji zdjęciowych. To tutaj możemy sobie pozwolić na zastosowanie pewnych smaczków, detali, ułożenie wszystkiego w sposób perfekcyjny, w takim porządku, jakiego utrzymanie na co dzień nie jest łatwe. Ale jeśli te zdjęcia mają trafić na portale ogłoszeniowe, to naprawdę warto się postarać, żeby to mieszkanie wyglądało jak najatrakcyjniej.
Celem wszystkich takich zabiegów jest stworzenie wrażenia jasnych, przestronnych, funkcjonalnych pomieszczeń. Nie przytłaczających, zaniedbanych mieszkań, gdzie trzeba będzie jeszcze sporo zainwestować. Wymienię teraz w podpunktach takie ogólne zasady homestagingu, które mają zastosowanie, myślę, w każdym wnętrzu. A więc po pierwsze, gruntowne wysprzątanie całego mieszkania. No, rzecz niby oczywista, chociaż w takim okresie, kiedy się przeprowadzamy lub kiedy zmieniają się najemcy, bywa spore zamieszanie, ciężko utrzymać idealny porządek, jakieś kartony, walizki, rzeczy do segregacji. No ale niestety na sesję zdjęciową trzeba się postarać uprzątnąć to mieszkanie również na oględziny klientów. Chociaż klientowi można jeszcze ewentualnie coś wytłumaczyć, a na zdjęciach ma to wyglądać idealnie. Kolejna sprawa, usunięcie usterek. Chodzi o takie nawet drobne rzeczy, jak urwana klamka, wyrwany kontakt, niby błahostki, ale one składają się na takie ogólne wrażenie, że o to wnętrze systematycznie dbano. Kolejna sprawa, która ma zastosowanie, no może nie podczas sesji zdjęciowej, ale podczas oględzin bardziej, a więc zadbanie o przyjemny zapach w mieszkaniu. Warto mieszkanie wywietrzyć, kupić jakiś zapach do kontaktu, czy zapalić fajne świeczki. To wpływa pozytywnie na całokształt, na zmysły. Kolejna sprawa, no to część składowa tego gruntownego sprzątania, a więc odkurzenie, wypranie wykładzin, dywanów, nawet zwinięcie takich dywanów, jeśli nie są zbyt atrakcyjne, umycie podłóg, umycie okien, parapetów, framug, upranie firan, zasłon, narzut, odkurzenie ścian, usunięcie pajęczyn, czyszczenie tapicerek mebli, odkłaczenie foteli, narzut, jeśli mamy zwierzaczki. Kolejna sprawa ma związek z tym, że chcemy sprawić, aby klient, który odwiedzi nasze mieszkanie lub oglądając nasze zdjęcia na portalu, poczuł się w sposób komfortowy, żeby nic nie zakłuło go w oczy, żeby nie czuł się jak intruz, który narusza cudzą prywatność. Jak to uzyskać? Chodzi mianowicie o usunięcie wszystkich indywidualizujących wnętrza przedmiotów. Cóż to może być? No na przykład pamiątki rodzinne, fotografie rodzinne, dyplomy na ścianach, puchary na półkach. To są rzeczy, którymi fajnie pochwalić się przed znajomymi podczas ich wizyty, ale już nie w takich okolicznościach, kiedy sprzedajemy mieszkanie lub szukamy najemców. Do takich elementów kłopotliwych mogą należeć również elementy świadczące o religii mieszkańców, a więc krzyż znad drzwi, jakieś obrazy, o takiej tematyce. Chodzi również o wszelkie rzeczy związane z polityką. Ważne, żeby każdy, kto odwiedzi takie mieszkanie, bez względu na swoją przynależność religijną, poglądy polityczne czy społeczne, żeby poczuł się dobrze i komfortowo. Przykładem może być pokój hotelowy. Jest urządzony zazwyczaj skromnie, schludnie i nie zawiera takich elementów. Każdy bez względu na pochodzenie i przekonania powinien czuć się tam dobrze. Kolejna sprawa, którą uważam za ważną, ponieważ często jest z tym problem. Chodzi mianowicie o pozbycie się przedmiotów zalegających na szafach, na podłodze, w kątach. No wiadomo, te nasze mieszkania często mają mniej metrów, niż byśmy chcieli, a więc z biegiem lat przybywa nam przedmiotów, które gdzieś gromadzimy. Kupujemy w Ikei jakieś kartony, pudełeczka i ustawiamy na górze szaf, w narożnikach pokoi. No myślę, że na taki okres sesji zdjęciowej należałoby to usunąć, gdzieś wynieść, schować. Kolejna rzecz, pochowanie kabli na miarę możliwości. Jeśli mamy popodpinane jakieś urządzenia RTV, jakieś czajniki elektryczne, warto jest to wszystko na czas sesji zwinąć i schować, żeby niepotrzebnie nie odciągało uwagi od tego, co atrakcyjne. Kolejna bardzo ważna dla mnie jako fotografa sprawa to to, aby było w mieszkaniu kompletne oświetlenie. I to zarówno te jasne, główne światła w każdym pomieszczeniu, jak i takie małe, ozdobne halogeniki, lampki nocne, lampki biurkowe. To wszystko podczas sesji może zostać użyte i pomocne w tym, aby uzyskać przyjemny, ciepły klimat mieszkania. Wymienię może jeszcze na koniec to, na co możemy zwrócić uwagę w poszczególnych pomieszczeniach. A więc w kuchni oczywiście chowamy wszystkie naczynia, garnki, dbamy o to, żeby blaty były puste i czyste. Dbamy o to, żeby fronty mebli były wyczyszczone, front piekarnika, kuchenki, czysty zlew, odkamienione baterie. W przedpokoju chowamy wszelkie ubrania wierzchnie, które wiszą na wieszakach. Chowamy buty, które stoją obok szafki. Dbamy o czystość lustra. W łazience podobnie. Czyste lustro, odkamieniona kabina prysznicowa, baterie. Chowamy wszelkie środki czystości, kosmetyki, szczoteczki do zębów, pasty, gąbki, brudne pranie, miski. Zatem jeśli mieszkanie było na co dzień zadbane, utrzymywane w czystości, nie będzie tam dużo pracy. Ewentualnie pochowanie pewnych rzeczy gdzieś tam w szafkach na czas zdjęć.
No jeśli mieliśmy to nieszczęście, że najemcy zapuścili nam mieszkanie, no to może być trudniej. Zdarza się, że właściciele wynajmują ekipy sprzątające, żeby na czas sesji i późniejszych oględzin to mieszkanie wyglądało fajnie. To oczywiście były takie bardzo podstawowe wskazówki. Jeśli chodzi o wskazówki konkretne dotyczące Waszego wnętrza, Waszego mieszkania, to na pewno możecie liczyć na pomoc pośrednika nieruchomości, który wspiera Was w sprzedaży czy najmie. Jeśli nawet zaleci jakieś przemeblowanie czy remoncik, warto naprawdę takie wskazówki wziąć pod uwagę. To są osoby, które na bieżąco się szkolą, które mają spore doświadczenie. Ja jako fotograf ze swej strony będę chciała pokazać te wnętrza również w sposób jak najbardziej komfortowy. Będę chciała je pokazać z odpowiedniej perspektywy, posługując się obiektywami szerokokątnymi, stosując odpowiednio długie czasy naświetlania, zwłaszcza w tych wnętrzach ciemniejszych. Dzięki temu to mieszkanie zyska taki przestronny, jasny charakter. Kolejnym etapem jest oczywiście obróbka graficzna w programach. No, jest to niezbędne, ponieważ te obiektywy szerokokątne zakrzywiają przestrzeń, a chcemy, żeby wszystkie piony, poziomy wyglądały ładnie, żeby to wszystko było jak z katalogu. Na koniec chciałabym pokazać dosłownie kilka przykładowych zdjęć zrobionych w sposób amatorski smartfonem przed sesją, przed przygotowaniem mieszkania do sesji, w zestawieniu ze zdjęciami, które ja wykonałam. Te zdjęcia przed posiadam dzięki uprzejmości Inwestor Nieruchomości, oddział Poznań. Jest to biuro pośrednictwa, z którym miałam okazję w tym roku parę razy współpracować. Bardzo dziękuję za udostępnione materiały. Jak widać, no, te zdjęcia przed, no takie typowo amatorskie fotografie. Ja też wożę ze sobą pewne akcesoria, różne pledy, kwiatki, wazony, pewne rzeczy, które mogą wnieść taki przyjemny klimat i dodać wnętrzu takiego zachęcającego, apetycznego charakteru. Mam nadzieję, że te porady okażą się praktyczne. Ja zapraszam osoby, które chciałyby skorzystać z sesji zdjęciowej dla swojego mieszkania, czy to na sprzedaż, czy na wynajem, czy pokojów hotelowych. Tym tematem przygotowywania nieruchomości do sprzedaży i do sesji zdjęciowej zainteresowałam się już ładnych parę lat temu, dużo wcześniej niż zajęłam się fotografią wnętrz. Był to czas, kiedy sama sprzedawałam swoje mieszkanie i powiem szczerze, że dzięki zastosowaniu takich wskazówek udało mi się to mieszkanie sprzedać bardzo szybko pierwszej osobie, która przyszła je oglądać. I to wcale nie dlatego, że miało jakąś super atrakcyjną cenę.
Zatem polecam wgłębić się w ten temat i przygotować się dobrze do sesji zdjęciowej i do sprzedaży czy najmu swojego mieszkania. Pozdrawiam serdecznie.